Czytam sobie program do nowego WOS-u, do rozszerzonego WOS-u. I słuchajcie, już pierwszy temat zwalił mnie z nóg, bo zagadnienia do niego brzmią następująco. Tutaj będzie cytat. Uczeń ma zapoznać się z filozoficznymi koncepcjami człowieka, takimi jak spirytualizm, materializm, jedność duchowo-cielesna i dualizm. Ma odróżniać podstawowe obszary refleksji filozoficznej o człowieku, naturze ludzkiej, rozumie i zmysłach, wolności woli i poznaniu, a także charakteryzować, czym jest pojęcie osoby i wskazywać na jego kulturowe, filozoficzne, psychologiczne i religijne tło, w nawiasie wpływ chrześcijaństwa. Z biegiem okoliczności ja parę miesięcy temu robiłam wykład na ten temat. Oczywiście nie wiedziałam, że wtedy, że będą tego nauczać na WOS-ie. No ale temat się we mnie uleżał, mam swoje teorie na ten temat, mam też pewną teorię na temat tego, dlaczego w ogóle wepchnięto to do podstawy programowej, dlaczego ministerstwo chce, żeby 14- i 15-latki się tego uczyły. No i postaram się Wam przedstawić to wszystko w taki sposób, żeby to nie tylko zaczęło mieć sens, ale nawet było ciekawe. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Zacznijmy od tego, co pewnie wszyscy wiedzą, że Europa ma korzenie chrześcijańskie. Kultura europejska ma korzenie chrześcijańskie, ale również i greckie. Jeśli chodzi o filozofię, to głównie greckie. I żeby było śmieszniej, to te aspekty filozoficzne, które my uważamy za na wskroś chrześcijańskie, bardzo często mają pochodzenie greckie. A dzieje się tak dlatego, że no Jezus generalnie to miał, no wiecie, no bardzo proste przesłanie, tak? No Nowy Testament mówi tyle, że trzeba się miłować, nie czynić drugiemu, co tobie niemiłe, no i generalnie kierować w życiu no, miłością bliźniego, tak? No tyle. W Nowym Testamencie nie ma jakichś filozoficznych rozważań na temat tego, czym jest dusza, czy powstaje w momencie poczęcia, czy wstępuje do ciała w którymś momencie. Nawiasem mówiąc, święty Tomasz uważał, że w 60 dniu od poczęcia w przypadku chłopców i w 90 dniu od poczęcia w przypadku dziewczynek. Islam, zdaje się, do tej pory twierdzi, że to jest 120 dni od poczęcia. No ale wracając do tematu, w Nowym Testamencie tego nie ma. W Starym Testamencie też tego nie ma. W Starym Testamencie pojęcie duszy jest traktowane tak po macoszemu, że są wręcz teorie wśród badaczy Biblii, że ci starotestamentowi Żydzi to oni w ogóle nie wierzyli w życie po śmierci. Oczywiście wiecie, jak to jest. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie i to przysłowie nie wzięło się znikąd. Tam interpretacji jest mnóstwo.
Ale no generalnie jest jedną z teorii jest właśnie to, że tego życia po śmierci Stary Testament nie uwzględnia. Tam jest pojęcie Szeolu, ale ten Szeol nie wydaje się być ani niebem, ani piekłem. To jest raczej taka otchłań i pustka, w którą się wpada, więc to raczej marna perspektywa. Tam nie ma za bardzo miejsca na jakąś taką osobową duszę, taką jak my sobie wyobrażamy. No więc święty Tomasz to był typ, który był tym głównym uzupełniaczem. On uzupełnił chrześcijaństwo o te wszystkie rzeczy, o których Jezus nie wspominał, a które były potrzebne, żeby religia mogła się rozwijać, wyjść z katakumb i być wielką, zinstytucjonalizowaną, państwową religią, a nie jakąś tam sektą, którą sobie 15 osób wyznaje przy jednej świeczce. On musiał się na czymś opierać. Musiał się na czymś opierać i w związku z tym opierał się na filozofii greckiej. Szczególnie upodobał sobie Platona i Arystotelesa. I mówiąc w wielkim skrócie, to pojęcie duszy, które my dzisiaj znamy, że jest odrębna od ciała, że jest ważniejsza niż ciało, że jest wieczna, że jest naszą osobowością tak naprawdę, że nasz charakter, nasza osobowość, nasze prawdziwe jestestwo jest właśnie zawarte w duszy, a ciało to jest tylko takie ubranko, które w momencie śmierci porzucamy. Te wszystkie koncepcje to są zmutowane, sklejone ze sobą pomysły Arystotelesa i Platona, które święty Tomasz wprowadził w chrześcijaństwo. I nie mówię tego o tym, żeby tutaj jakoś, nie wiem, disować czy umniejszać chrześcijaństwu, po prostu chcę zwrócić uwagę na to, że to jest koncepcja, która powstała w pewnym określonym momencie historycznym i inne kultury mają na to inne pomysły. Na przykład dusza omawiana, rozumiana w ten sposób nie istnieje na przykład w hinduizmie. W hinduizmie dusza jest przedwieczna, ona nie jest stwarzana w momencie poczęcia, ale jest przedwieczna i wszystkie dusze są takie same. One nie mają osobowości. Osobowość to ma ciało, w którym ta dusza gości. Tak samo nie mają płci te hinduistyczne dusze. No ale dobrze. No i jesteśmy teraz na tym stanowisku, że dusza i ciało to są dwa odrębne byty. No i ponieważ są dwa, no to tą koncepcję nazywamy dualizmem, bo od dwóch. Nie? No i oczywiście w kontrze do dualizmu istnieje monizm. Teoria, według której człowiek składa się z jednej substancji. Nie z ciała i z duszy, tylko z jednej substancji. I teraz tych monizmów mamy trzy rodzaje. Jest monizm materialistyczny, który mówi, że istnieje tylko materia. W monizmie materialistycznym umysł, osobowość, wola nie bierze się z duszy, tak jak w dualizmie, ale bierze się po prostu z neuronów. No, jeden neuron pociera drugi neuron, przeskakuje jakiś elektron, jakiś ładunek elektryczny się tworzy, no i płynie myśl, tak? Po prostu materia, zdaniem materialistów, wystarcza do usprawiedliwienia wszystkiego, czym człowiek jest. Drugi rodzaj monizmu to jest monizm spirytualistyczny, który mówi, że istnieje tylko dusza. Tak jak w materializmie istnieje tylko materia, tak tutaj istnieje tylko duch. Monizm spirytualistyczny nie jest, jak się domyślacie, szczególnie popularny. Ja się domyślam, że on w tej podstawie programowej został, w tym programie właściwie, został umieszczony tylko w ramach kronikarskiego obowiązku, no bo musicie przyznać, że jest to dość absurdalna teoria. I dość trudno byłoby nawet na gruncie filozoficznym ją bronić. No i jest jeszcze trzeci monizm, który mówi, że tak naprawdę to składamy się z jednej substancji, ale dusza i ciało to tak naprawdę jedno i to samo i my jesteśmy tą jedną substancją. Tak jak woda może być również na przykład lodem albo parą wodną, tak samo dusza i ciało to są dwa stany skupienia tej samej substancji. I ten monizm nazywamy monizmem panteistycznym. Również niektóre odłamy hinduizmu właśnie skręcają mocno w stronę panteizmu. No dobrze, no więc pofilozofowaliśmy sobie. Wyjaśniłam, skąd się wzięły te pojęcia, które się w tym programie znalazły. No i teraz powstaje pytanie, po co to komu? Dlaczego to jest w ogóle omawiane? No, większość z nas, bardziej lub mniej świadomie, zajmuje jedno z tych dwóch stanowisk. Albo stoimy po stronie dualizmu, albo po stronie monizmu. Najczęściej panteizmu albo materializmu. Część z nas może być bardziej umiarkowana, część z nas może się w ogóle nie interesować tematem, możemy się znajdować gdzieś pomiędzy z naszymi poglądami. Ale zauważcie, że przyjęcie jednej z tych koncepcji, czy to skrajnego dualizmu, czy to skrajnego materializmu, panteizm na razie zostawię, ma poważne skutki, jeśli chodzi o to, jaką etykę wyznajemy, jakimi zasadami etycznymi się w życiu posługujemy. No bo w dualizmie istnieje dusza. Dusza musi kiedyś wejść w ciało. Najprawdopodobniejszym, najbardziej rozsądnym momentem wydaje się moment zapłodnienia. W związku z tym blastocysta jest już człowiekiem, jest osobą. Ma tą swoją unikalną duszę z unikalnymi cechami, które czynią ją osobą jedyną w swoim rodzaju. W związku z tym, jeżeli ktoś jest dualistą, no to najpewniej uważa aborcję za niedopuszczalną. Natomiast jeśli ktoś jest materialistą, to dla niego tym takim momentem progowym, od którego nie można danej istocie czy danemu bytowi czynić krzywdy, jest moment świadomości. To znaczy, jeżeli ktoś jest materialistą, to nie w potocznym, ale w filozoficznym sensie oczywiście, czyli wierzy w to, że człowiek składa się tylko z materii, no to oczywiście nie czyni go to od razu z niego potwora, który chce mordować dzieci, ale taka osoba po prostu będzie uważać, że skrzywdzić da się tylko byt, który jest świadomy. No bo jeżeli nie ma świadomości, no to nie ma kto odczuwać bólu, nie ma istnienia, tak? Skrzywdzić można tylko istotę, która czuje, a blastocysta nie czuje, zarodek nie czuje. Płód zaczyna czuć, ale powoli. To się dzieje w którymś tam kolejnym tygodniu ciąży. W związku z tym większość osób stojących na stanowisku materialistycznym nie będzie miało nic przeciwko aborcji. I to jest tylko jeden z etycznych skutków tego, że mamy te różne systemy filozoficzne. Kolejnym skutkiem jest to, że mamy inne podejście do zwierząt. Bo zwróćcie uwagę, że w dualizmie, to ja do tej pory mówiłam tylko o duszy ludzkiej. No i tak jest. Dualizm w wydaniu zachodnioeuropejskim, chrześcijańskim, również wcześniej greckim, uznaje, że tylko człowiek ma duszę. Tylko człowiek ma umysł, rozum, wolną wolę i ta dusza powoduje, że odróżnia dobro od zła, jest zdolny do tworzenia zasad moralnych i tak dalej, i tak dalej, bo to są wszystko właściwości duszy. I dualizm neguje możliwość istnienia tych wszystkich elementów wolnej woli, moralności i tak dalej u zwierząt. Skrajny dualizm wręcz uważał, tutaj przywołam Kartezjusza, który też był takim jednym z naczelnych właściwie filozofów, jeśli chodzi o dualizm w Europie. On wręcz uważał, że zwierzęcia nie da się skrzywdzić. On uważał, że jeżeli kopnę psa i ten pies zakwili, to nie dlatego, że go to bolało, tylko to jest czysto fizyczna reakcja, tak jak kopnę w dzwon i dzwon wyda dźwięk. On uważał, że zwierzęta, ponieważ nie mają duszy, nie mają umysłu, że zwierzęta nie są w stanie zinterpretować bodźca. W związku z tym nie da się im de facto zrobić krzywdy. Oczywiście ja wiem, że to jest postawa skrajna i już w tej chwili nieaktualna, ale to jest tylko przykład. Generalnie chodzi o to, że dualiści stawiają człowieka na pewnym piedestale.
W dualizmie człowiek jakościowo różni się od zwierząt. Człowiek ma duszę, małpa nie ma duszy. I tyle, koniec, tak? To jest różnica jakościowa, to tutaj jak przełącznik, mieć, nie mieć. Natomiast w przypadku materializmu to człowiek różni się od małpy nie tyle jakościowo, tylko ilościowo, no bo ma trochę więcej tych neuronów. Jedno zwierzę ma trochę więcej, drugi gatunek ma trochę mniej, ten układ nerwowy jest bardziej lub mniej skomplikowany i ten układ nerwowy skutkuje taką, a nie inną inteligencją. I to jest różnica ilości, a nie jakości. Inaczej mówiąc, dualizm zakłada, że w człowieku jest jakaś boska iskra, której w zwierzętach nie ma. I to stawia nas w sytuacji, w której dualiści i materialiści mają zupełnie inne poglądy na temat tego, co jest krzywdą, co jest etyczne, co jest nieetyczne, w jaki sposób można wykorzystywać zwierzęta, a w jaki nie można. Także to są naprawdę dość poważne sprawy i w sumie może powinniśmy się cieszyć, że one znalazły swoje miejsce w podręczniku. Troszkę tylko denerwuje mnie jedno zagadnienie, jeden fakt. Mianowicie, to jest tak naprawdę dyskusja między moralnością świecką a moralnością religijną. I ona została po prostu, ta dyskusja została zawoalowana przez kilkanaście trudnych filozoficznych pojęć, które są dzieciakom do niczego niepotrzebne. Ja jestem doktorem antropologii, żeby dostać ten doktorat, musiałam zdać dość poważny egzamin z historii. I siadając do tej podstawy programowej, ja musiałam sobie połowę tych pojęć poprzypominać, bo one nie są potrzebne, one nie są powszechne, one nie są używane. One nawet w filozofii na poziomie szkoły średniej nie są za bardzo do niczego nikomu potrzebne. Także wciśnięto je na siłę po to, żeby zawoalować to, że tak naprawdę mówimy tutaj o moralności religijnej w opozycji do moralności świeckiej. Może jednak trzeba było się do tego od razu przyznać. Na koniec kilka słów o panteizmie. Panteizm, czyli monizm panteistyczny, zakłada, że wszyscy tak naprawdę jesteśmy jedną i tą samą substancją, a dusza i ciało to są różne przejawy tej substancji. Pewne odmiany hinduizmu są zbliżone do panteizmu. I wspominam tutaj o hinduizmie, o religii Indii, ponieważ warto na tym przykładzie zauważyć, w jaki sposób kultura, która nie jest dualistyczna, inaczej traktuje zwierzęta. Wyobraźcie sobie, że w Indiach Delfiny są uznane za istoty inteligentne i w związku z tym nie można ich więzić, nie można ich trzymać w żadnych zooparkach ani innych centrach rozrywki i nie można ich krzywdzić. Uznaje się je za osoby, tak zwane nieludzkie czy pozaludzkie osoby. Istnieją postulaty dotyczące tego, że za takie pozaludzkie osoby należałoby uznać szympansy, goryle, chyba też jeszcze słonie. Ponieważ posiadają inteligencję, ponieważ posiadają samoświadomość i porozumiewają się ze sobą na poziomie zbliżonym do poziomu powiedzmy 2-3-letniego dziecka minimum. Małpy są troszeczkę wyżej, szympansy powiedziałabym już gdzieś tak na poziomie 4. roku życia ludzkiego dziecka. Więc jeżeli nie krzywdzimy 4-letniego dziecka, uważamy za niegodne eksperymentowanie na 4-letnich dzieciach, to dlaczego godzimy się na eksperymentowanie czy krzywdzenie małp? No ja wam powiem dlaczego. Bo nawet jeżeli jesteśmy ateistami, to zostaliśmy wychowani w kulturze dualistycznej, w kulturze przesiąkniętej tą pewnością, przekonaniem, że człowiek jest istotą wyższą. Nauka na dziesiątki różnych sposobów próbuje nam pokazać, że tak nie jest. W każdym razie, że ta wyższość nie jest taka oczywista i ta przepaść między nami a zwierzętami nie jest aż tak olbrzymia, jak nam się do tej pory wydawało. Część z Was pewnie kojarzy, że zwierzętom można podawać antydepresanty. Mojej kotce ostatnio weterynarka proponowała, znaczy, no dobra, nie proponowała kotce, proponowała mi dla kotki, ale proponowała Prozac, antydepresant, ponieważ kotka miała nawracające zapalenie pęcherza. I słuchajcie, ta metoda działa, to jest po prostu niesamowite. Słuchajcie, można dać kotu antydepresant i kot przestaje mieć zapalenie pęcherza, które miał z nerwów. I ten sam antydepresant przyjmują ludzie. W związku z tym coś to mówi zarówno o psychice kotów, jak i o psychice człowieka. Tam działa ta sama chemia. Tu i tu. Jesteśmy <laughs> bardziej do siebie podobni, niż chcielibyśmy w to wierzyć. No, także myślę, że to jest naprawdę dość ciekawy, istotny temat i fajnie, żeby dzieciaki o tym dyskutowały w szkołach. Natomiast nie jestem pewna, czy wprowadzanie tego tematu za pomocą takich pojęć jak spirytualizm, personalizm i jedność duchowo-cielesna to jest właściwy sposób, żeby dzieciaki zainteresować. Słuchajcie, jeśli macie jakieś pytania do tego tematu albo do następnych tematów z WOS-u, bo tam będzie dość grubo w nowej podstawie programowej, to piszcie w komentarzach, ja się postaram odpowiedzieć, przygotować jakieś materiały na ten temat. A tymczasem miłego wieczoru.